Jezu, no stresuję się. O nie! To jest poziom trudności. Do dupy ze mnie cukiernik. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Witam Was w moim studiu po bardzo długim czasie. Od półtorej miesiąca nie byłam tutaj w studio, bo byłam cały czas na wyjazdach. Najpierw byłam w Wietnamie, a potem byłam w Indiach na ślubie w ogóle indyjskim. Więc jeżeli nie widzieliście tych odcinków, to koniecznie zapraszam, bo naprawdę było super. Ale przechodzę do dzisiejszego zestawu. Słuchajcie, mamy kolejny odcinek Japana zjadam. Ja nagrywam Japana zjadam od jakichś 10 lat i mamy nowy zestaw. Wyobraźcie sobie, że to jest zestaw, którego jeszcze nie robiłam. Więc tutaj mamy jakieś formy słodyczy. W sensie to są chyba jakieś czekoladki. Wydaje mi się, że to będzie taka piekarnia paryska. Bo zobaczcie w ogóle, jakie fancy są te ludki. Mają takie fancy bereciki, fancy czapeczki. Jestem podekscytowana, bo to jest duży zestaw, więc zacznijmy. Ogólnie tutaj jest pokazane, że musimy przygotować gorącą wodę i to jest chyba pierwszy taki zestaw, gdzie potrzebuję gorącą wodę, taką w sensie nie gotującą się, ale też nie letnią, tylko taką około 50 stopni napisali. I tak wygląda instrukcja, więc jak widzicie, jest naprawdę dużo kroków i jestem podekscytowana, bo ja kocham, jak właśnie są te takie tekturowe, kartonowe zestawy, więc uwaga. ASMR. Ej, nawet tutaj narysowali, że musi być zimna woda, ciepła woda i uwaga, o, to jest poziom trudności. Nie pamiętam, czy robiłam jakiś zestaw, który miał poziom trudności 5 na 5. To może oznaczać, że sfejluję, ale zobaczymy. To jest najtrudniejszy zestaw w takim razie. Dużo się tu może popsuć. Zobaczcie w ogóle na to, że to są perełki. Czyli to jest naprawdę bardzo fancy piekarnia. Muszę obciąć te brzegi. Na razie je tak obetnę niedbale, bo potem trzeba je ładnie wyciąć, ale jak jest takie opakowanie, to jest ciężko. Uwaga, sprawdźmy, co jest w środku. Mamy na pewno przezroczystą foremkę i uwaga, pierwsza saszetka. W ogóle kocham to, jak te ich opakowania wyglądają. A, jakby co, to moje ręce nie są brudne ani z żadnej choroby. To są jeszcze pozostałości henny z tego ślubu w Indiach.
Pokazałam panu tylko raz i pan już leci. Przyznam, że trochę się stresuję.
Bo dosłownie wróciłam no parę dni temu, więc ta henna się jeszcze trzyma. Więc wracając, są przepiękne opakowania. Zobaczcie, w ogóle tu jest ta czekoladka taka. Najlepsze jest to, że ja naprawdę czuję, że to są kawałeczki czekolady. W sensie takie, wiecie, maluteńkie kostki, więc jestem zajarana. O Jezu, to jest jak piękne. Tutaj będzie jakaś różowa polewa albo różowy krem. Znowu mamy opakowanie z czekoladą. Uuu, to wygląda bardziej jak opakowanie w jakimś karmelu. Uuu, i teraz są dwie saszetki z owocami. To są saszetki, z których się będzie wykonywało owoce z żelu. I mamy tutaj mandarynkę i truskawkę. Bardzo dawno już nie było takich rzeczy i przyznam, że się stresuję, bo tych saszetek jest mnóstwo. Też już dawno nie było tylu saszetek, a ja jeszcze nie skończyłam. Tutaj co to jest? Sweet powder. To jest chyba napisane na tym słoiczku, tutaj na dole sweet powder, czyli może to jest cukier taki, jak się mówi, cukier puder. O, ej, kurde, ja chcę już zjeść te opakowania. Zobaczcie, jakie to jest super. Mamy tutaj czekoladowe ciasto narysowane, więc pewnie to jest baza na czekoladowe ciasto albo czekoladowy krem.
I teraz mamy do tego szpatułkę i foremkę z mnóstwem rzeczy, ale wydaje mi się, że to będą a la praliny, bo zobaczcie, że są takie foremki do pralin. No muszę przyznać szczerze, że jestem trochę przerażona, bo zobaczcie, ile jest tych saszetek. Serio, nie pamiętam, kiedy było tak dużo saszetek i czy w ogóle, bo możliwe, że nie. Okej. Krok numer 1. Gorąca... Aha, zaraz. Oczywiście nie znam japońskiego, ale wiecie, jakby lecę tutaj po obrazkach. I tu jest napisana piątka, więc podejrzewam, że to będzie 5 minut, czyli mniej niż 50 stopni, 5 minut. To jest też coś na, wiecie, na czerwonym tle, żółty napis, to zwykle oznacza coś bardzo ważnego. Czy ja chcę to wiedzieć? Ostatnio jak nie przetłumaczyłam, to sfailowałam. To jest widok mojego failu. Nie! Jeżeli to jest coś bardzo poważnego, to dobrze. Jeżeli nie, to znaczy, że nie musiałam tego robić. Nawet nie tłumaczę, bo za mały jest ten napis. Well, trudno. Więc teraz tak, czyli muszę wziąć dwie saszetki. Muszę je podgrzać w tych opakowaniach, a chciałam zobaczyć, jak wyglądają te kostki. Czuję w dłoniach, że to są kostki dosłownie takie jak tutaj. One pewnie są takiej wielkości i mega mnie kusi, ale z drugiej strony nie mogę tego otworzyć, bo jeżeli to ma być płynna czekolada, to musi zostać w opakowaniu. Mam tutaj gorącą wodę i dwie saszetki. No dwie saszetki. Mam włożyć. Mam nadzieję, że to się rozpuści. Ustawię sobie na 5 minut, bo w Japonii wszystko jest precyzyjne, więc muszę mieć dokładnie. No i zostawię to na razie, żeby się rozpuszczało. Zostawię sobie na bok. I krok numer 2. Muszę to wszystko powycinać. Każdy element musi być osobno. Więc tutaj mamy miarkę standardowo. W ogóle dla mnie najbardziej frustrujące są zestawy, w których trzeba coś wkładać do lodówki na przykład na 5 godzin, 2 godziny, godzinę. Czy znowu mam czekać? Czemu dajecie mi czekać? Tym razem godzinę w ogóle? O co chodzi? Jakby o co chodzi z tym zestawem? Po prostu siedzicie i czekacie na to, aż się stężeje albo coś się z tym stanie. Dobra, chyba mam wszystkie elementy rozwalone. Teraz krok numer 3 to będzie czekolada. O, zaraz tutaj coś chyba, że nutkę muszę wyciąć chyba dookoła. A, nutkę muszę wyciąć dookoła, dobrze na to spojrzałam. Czyli tu jest tak dookoła też zaznaczone. No, te zestawy ogólnie są dla osób cierpliwych. Jak ktoś nie ma cierpliwości i nie lubi robić precyzyjnie rzeczy, to będzie się tylko denerwował. I teraz trzeba sobie wrócić do czekoladek. Teraz jest jakieś składanie tych opakowań i potem się je wyciska do foremek chyba. Więc na razie to sobie przesunę i zobaczę, jak tam ta czekoladka, czy ona się rozpuściła, czy nie. Ej, rozpuściła się. Chyba cała. No dobra, nie cała jeszcze. Nie, są jeszcze kawałki. O no, to muszę jeszcze dać jej chwilę, ale ta na przykład się bardziej rozpuściła. Kurde, tak mi szkoda tych małych tych. Tam były takie małe, urocze kawałeczki, a ich nie mogłam zobaczyć. Wezmę na razie jedną, a druga niech sobie chilluje. Jest zupełnie rozpuszczona. I teraz, z tego co mi pokazuje tutaj instrukcja, to muszę zgiąć najpierw, bo tutaj widzicie, jest taka jedynka, więc muszę to zgiąć na jedynce.
O, w ten sposób. Aha, i tu się tworzy taki rękaw cukierniczy, słuchajcie, no dobra. Czyli zginam na jedynce i potem trzeba obciąć dwójkę. I teraz muszę wziąć foremkę, tą, nie, nie tą, tą. Z takimi wzorkami, z serduszkiem i tak dalej. Tylko dziwne jest to, że serduszko jest wystające i cała reszta wtedy jest pod skosem, czyli to leży trochę tak i to znaczy, że ta czekolada, która się wleje, nie będzie totalnie na równo, więc może wykorzystam sobie kawałek i ją tak położę, wiecie, żeby było równo. Dziwne, że oni o tym nie pomyśleli, ale na szczęście myślę o tym ja. Ej, czy starczy tej czekolady? O nie! Nie! Wypłynęło mi to zupełnie tam, gdzie nie potrzeba. Dobra, będę musiała to... O Jezu. Ja mam wrażenie, że ja jestem coraz gorsza w te zestawy. Nie wiem czemu, bo się przykładam tak samo, ale może po prostu już nie umiem tak dokładnie. Ale też pamiętajmy, że to jest zestaw, który ma 5 na 5 trudności. Jest też narysowane, że trzeba trochę to tak postukać, żeby się ułożyło i żeby bąbelki powietrza wyszły. Potrzebuję czegoś płaskiego. O, może tym. Tak ściągnę, wiecie, jak profesjonalny cukiernik. O. O kurczę, patrzcie, nawet się udało. No wygląda to nawet nie najgorzej, jak na to, co tutaj się stało przed chwilą i jak to wyglądało przed chwilą. I teraz to już, jak to już jest tak postukane, to na razie chyba to by było na tyle. Teraz przechodzę do kolejnego kroku numer 4 i chyba tutaj będzie użyta ta druga czekolada. Trzeba użyć tego pojemniczka. I tu w ogóle jest taka akcja, że wyciskam czekoladę, ale dodaję też do niej wody. I tutaj jest bardzo ważne, znowu na czerwono, żeby nie było za dużo wody. To jestem w stanie zrozumieć. No cóż, biorę kolejną saszetkę. Ale jak ładnie pachnie ta czekolada. Dobra, wyciskam. I też nie wiem, czy mam wycisnąć do końca, czy nie. Chyba się do końca zużywa tutaj japana zjadam raczej. I nawet, słuchajcie, nie obliżę sobie palców z tej czekolady, tylko wytarłam wszystko, żeby nie popsuć sobie próby testu. Ta woda ma być ciepła czy zimna? Muszę sprawdzić, bo inaczej mogę sfejlować zupełnie. Napisali, że trzeba wypełnić lodem. W ogóle co to jest za bez sensu? Jezu, no stresuję się. Dobra, wezmę zimną wodę. Gdzie to ma być? Do zaznaczonej linii. Okej, zaznaczona linia jest tak mniej więcej w połowie. Nie mogę tego przelać. Przelałam. To dosłownie, to jest różnica kropelek, słuchajcie. I co? I co teraz mam z tym zrobić? Mam wziąć jedno i wymieszać. Jezu, jak mnie to stresuje.
Bo jak się dodaje wodę do czekolady, to czasami, wiecie, to się w ogóle nie chce. O, dobra, dobra, nie kłamali, miesza się. Miesza się, zimna woda i czekolada, jest okej. Ale jakoś się teraz zaczęło robić taka... O. A może ja zatemperowałam czekoladę? Może to jest tempered chocolate? <laughs> Że jestem teraz cukiernikiem. Ej, dziwna konsystencja się teraz zrobiła, takie grudy jakby, o nie, o nie, o nie. Czy ja to zepsułam? Nie, powiedzcie, że nie zepsułam. Powiedzcie, że to mają być takie grudki, taki glut. Oh man. No serio, mam nadzieję, że to tak ma być. Ale galaretka czekoladowa? <laughs> O, do dupy ze mnie cukiernik, ale teraz coś trzeba zrobić z tą czekoladą. Jest pokazana w tych dwóch opakowaniach, jest pokazana lodówka. W sensie jest lodówka i znaczek 10, więc podejrzewam, że to jest 10 minut, a nie 10 godzin, bo raczej te rzeczy by nie wymagały 10 godzin. I potem jak to będzie leżało 10 minut, to muszę się zająć kolejnymi rzeczami, z tego co rozumiem. A są to obrazki. Uwaga, minutnik ustawiony, 10 minut mają się mniej więcej robić. Zobaczymy, ile będę w stanie zrobić w ciągu tych 10 minut z tych innych rzeczy. Znowu tutaj nam pokazują, co to znaczy, żeby była równa miarka, że nie może być ani za bardzo wystające, ani za bardzo wklęsłe. I teraz musimy wziąć kolejne opakowanie i to będzie to. I teraz, galaretka. I jeżeli robicie te zestawy i na przykład zdarzyło się Wam, że się te żelki nie żelowały, to dlatego, że trzeba dawać wodę z kranu. W sensie dla mnie woda z kranu działa, jak robiłam na przykład wodą przegotowaną, to nie działało, właśnie się nie żelowało. Nie wiem, jak jest z wodą mineralną, ale zawsze już teraz biorę wodę z kranu po prostu. Więc teraz muszę wziąć saszetkę z truskawkami. Przerywam tą. Zostawiam sobie truskawki. To musi być gwiazdka, czyli to. Ha! Muszę powąchać, pewnie pachnie pięknie. No. I te ich zapachy są niesamowite. Nieważne, czy to jest owocowy, czy to jest czekoladowy, po prostu pachną przepięknie. Biorę truskawki. I teraz, uwaga, mają być chyba dwie miarki wody, ale właśnie muszą być precyzyjne. I to jest bardzo stresujące. Znowu mam tak minimalnie za dużo. I w ogóle do tych żelków lepiej dać trochę za mało wody niż za dużo, jeżeli już będziecie mieli robić, bo najgorzej jak wam właśnie nie wyjdzie żelek. Okej. Ej, ale pięknie pachnie. Wow. Dobra, teraz trzeba to wymieszać i z tego co pamiętam, to dosyć szybko się żeluje, jeżeli się już żeluje rzeczywiście. Nie wiem, ile tam, czy oni napisali, że na przykład trzeba ileś czasu mieszać albo coś takiego, ale pachnie super. Dobra, zaczyna się już trochę żelować, więc biorę foremki i tutaj trzeba na pewno truskawki. Albo dobra, nie, najpierw wezmę to. Najpierw wezmę to. Też to jest to. Mam nadzieję, że to będzie to. Jezu, niech to będzie to. O Jezu, ile tego trzeba nalać? Na pewno nie wszystko, tylko trochę, więc ja sobie tutaj dam takie dwie jakby łyżki, bo to ma być taka galaretka na górze. No tu trzeba szybko działać. Truskawki wypełniam. A ja powiem wam, że to jest taki stres, bo jak wam to stężeje, no to już w zasadzie nie da się z tym nic zrobić. Kolejna truskawka. Dobra, mamy truskaweczki. Uff. I teraz nie wiem, czy powinnam przełożyć tą resztę tu. Chyba tak zrobię.
Zanim się tak zżeluje na kamień. O, ej, wyszło w miarę równo. Okej, dobrze. Aga, może jednak będzie z ciebie jeszcze cukiernik. I zajęło mi to 7 minut, więc jeszcze mam 3 minuty. Okej. Czyli to jest zrobione i teraz druga część. To jest koniczynka, więc mam to zrobić w koniczynce. Teraz, kolejna saszetka. To jest ta, w końcu ta saszetka, ona jest tak przepiękna. Różowiutka w kolorze bubblegum. O, pachnie jak shake, taki shake truskawkowy. I teraz znowu do tego trzeba dodać dwie miarki wody, też takie właśnie pełne, ale nie za pełne. Dobra, załóżmy, że to jest jedna i druga. I znowu mieszamy. No i śliczny ma taki delikatnie różowy kolor, tak właśnie jak taki shake śmietankowo-truskawkowy. Że tak tej truskawki prawie w ogóle nie widać. Ale się bardzo źle miesza. Ale po prostu będę mieszać, dopóki się nie wymiesza. Bo tutaj chyba to nie zastyga, chociaż... O Jezu, chociaż nie wiem, może zastyga. Dobra, wszystko jest tutaj dla mnie wielką niewiadomą przez to, że nie znam japońskiego, ale zawsze robiłam to na pałę. Czyli po prostu patrzyłam na obrazki. Czasami sobie właśnie pomagam tym tłumaczem. O, dzwoni mi Ada, więc to znaczy, że 10 minut minęło, ale najpierw muszę zrobić to, a potem dopiero czekoladki. Dobra, widzę, że zaczęło się żelować, więc wezmę to pudełeczko, bo muszę to wypełnić. Mają być dwie warstwy, więc lecę w takim razie z tym, ale najgorzej, że właśnie nie wiedziałam, czy to będzie zastygało, czy nie i zaczęło zastygać już tak dosyć konkretnie. Więc znowu mam sytuację, że na szybko coś trzeba. To będzie taka ala chyba pianka w ogóle, taka galaretka, ale z pianki, czy trochę jak ptasie mleczko. No dobra, już się tak zżelowało, że się chyba nie ułoży, natomiast tak, żeby chociaż może trochę tego powietrza albo cokolwiek, albo żeby się trochę ułożyło, to jeszcze porzucam tym. Chyba jest okej. Mamy różowe, chyba ogarnięte. To był krok numer 7. Teraz krok 8. To będzie chyba w tym pudełeczku obok. Może skończę jeszcze ten krok i dopiero potem pójdę po te czekoladki, bo nie chcę, żeby one się zaczęły rozpuszczać, a chyba nic mi się nie stanie, jak będą w, tak nie wiem, 3 albo 4 minuty dłużej. Co ja tu teraz mam zrobić? <gasps> Czekolada! Kolejna czekolada! Uuu, chyba będzie to! Nice, dobrze. Ej, tu jest tyle tych saszetek i tyle kroków, że naprawdę sprawia mi to mega radość. To jest akurat proste, bo cały czas są po dwie miarki. Znowu są dwie miarki, więc jedna i druga. Muszę to wymieszać i potem wlać do innego pojemniczka. Więc mieszam. Zastanawiam się, czy znowu to będzie tak tężało. A w ogóle zobaczcie, że ten proszek się nie chce wymieszać. Czasami jest tak, że są takie hydrofobowe proszki, które po prostu nawet jak się chce wymieszać, to one tak nie, nie, po ściankach się rozwalają. Ale W końcu się udaje. U, jaki dziwny kolor. Bardzo dziwny, taki żółty. Co to jest? Co to ma być? Może to ma być jakieś karmelowe? No jakoś niezbyt tak apetycznie, powiem wam. Znowu zaczyna trochę gęstnieć, więc to jest chyba dla mnie informacja, że muszę to przelać tu. A i pachnie bardzo ładnie, czekoladowo. Bardzo ładnie. No, znowu mi zgęstniała. Za szybko to gęstnieje zdecydowanie. Jak chcecie to tak wymieszać, żeby właśnie nie było już żadnych takich grudek i tak dalej, no to jednak mało jest czasu na to. No, nikt nie będzie patrzył na spód, okej? Jakby spód jest mało ważny. Ale teraz chyba jest moment, żeby pójść po czekoladki. A więc czekoladki zdecydowanie już stężały. Bardzo mnie ciekawi to, w sensie o co chodzi z tym, że tutaj trzeba było dodać wody, dlaczego to coś miało zmienić. Na pewno jest inny kolor, jest taka właśnie trochę bardziej śliska. Może to jest właśnie temperowanie czekolady, bo ja się też nie znam, ale wiem, że jest coś takiego. A więc co ja mam z tym zrobić? Wyrzucić na talerzyk. O, zaraz na to mam to wyrzucić. Aha! No, te perły mnie po prostu rozwalają tutaj. Sznury pereł. Więc wycinam trochę ponad linią, żeby jej nie było widać. Tutaj tak naprawdę każdą stronę trzeba będzie przyciąć. Okej, aż się spociłam. A, dobra, jeszcze to muszę wyciąć. To będzie jakaś część tutaj do ozdoby chyba. Dobra. Mamy to, więc odkładam to na bok. Czyli to mi jest potrzebne teraz, to, ta tacka, że podobno mam to zrobić po prostu tak i tyle, tak jakoś Ej, moja własna czekoladka! Ej, mega to wygląda. Jaram się. Dobra, zobaczmy kolejną. Ej, ale super. I one są jeszcze takie malutkie. No daj gwiazdko. Okej, gwiazdka wyszła i teraz różyczki się najbardziej boję, bo ona no może się połamać, bo jest taka bardzo delikatna. O, dobra. Ale ma niestety mnóstwo bąbelków powietrza. Tylko różyczka była najbardziej skomplikowana i też ta czekolada już nie była taka super, super płynna. Ale jak na moje pierwsze czekoladki, to umówmy się, nie wygląda to najgorzej. I tutaj chyba jest pokazane, jak można ozdobić potem te czekoladki, jak można użyć tych czekoladek, więc to na razie odkładam na bok, ale wygląda to przepięknie, moim zdaniem. I teraz, jak już mam czekoladki, robię kolejną pralinę, a jakże? Te dwa są bardzo siebie podobne, jeżeli chodzi o kolor. Nie wiem, co to jest za saszetka, ale zostały mi te trzy i na pewno to nie jest niebieska, bo niebieska jest na później. Czy to musi być któraś z tych? Dobra, już wiem, już wiem, już wiem. To będzie pomarańczowa. Będą pomarańczki też do tego. Czyli biorę tą saszetkę. Ja w ogóle nie jestem fanką pomarańczowych słodyczy, ale może to będzie całkiem niezłe. Znowu dwie miarki wody, jakbyście zgadli. Dobra, jedna, druga. Już poszło szybciej, teraz mieszam i muszę zacząć to wlewać szybciej niż ostatnio.
Nie wiem, kiedy wyczuć ten moment, że to jeszcze nie jest rozmieszane, ale jeszcze nie tężeje i potem nagle zaczyna tak szybko tężeć. Dobra, załóżmy, że to jest to, bo normalnie bym jeszcze mieszała, teraz już nie będę mieszać. I tu muszę dać do tego, czyli uwaga, daję plasterek pomarańczki tu i kawałek tu. Dobra, czyli to mamy jako jedno i teraz chyba do tego. Dobrze, bo nie będzie widać, jaki nierówny jest ten czekoladowy. I teraz jeszcze jedno. Aha, mam to dać na tą czekoladkę. Okej, okej. Dobra, czyli ta będzie akurat z pomarańczką. Ej, mega. Powiem wam, że naprawdę tu jest tak dużo kroków, tak dużo rzeczy tutaj można zrobić. Czyli mamy pomarańczkę, spód tutaj w tej pralinie. I jeszcze tutaj. To był krok 10 już. Teraz mamy krok 11 i kolejną saszetkę. Saszetka ta. Zobaczmy, to chyba będzie karmel. Ale nie pachnie jakoś karmelowo. Zwrot akcji! Spójrzcie na to. Mamy jedną miarkę. Czyli jakbym tak chciała pójść na pewniaka, to mogłabym się zdziwić. I znowu mieszam, ale to jest malutkie. Znowu tak się średnio chce mieszać na początku. Dziwny ma kolor ten karmel, taki bardzo biały. I co ja muszę z tym zrobić? Muszę to przelać do tej drugiej czekoladki. I wygląda to super. Ja w ogóle kocham karmelowy smak, a nie przepadam za pomarańczowym, więc zastanawiam się, czy nie zrobić tutaj podmianki takiej małej. Wiem, że tak w teorii nie powinno być, ale chyba tak zrobię po prostu. Bo czemu nie? Bo pomarańczki już są i w pralince, i jako pomarańczki, pomarańczki, więc te czekoladki może sobie właśnie zrobię karmelowe, bo już tutaj nie widzę niczego innego, do czego mogę użyć tego karmelu. I teraz wydaje mi się, że to już jest czas, żeby zacząć jakby wszystko to składać w całość. Z tego co widzę, to te ostatnie kroki to już jest takie składanie. To będzie już nasza podkładka. To już będzie to. I nawet tutaj pokazali, które pralinki mają być gdzie, bo są serduszka, kształty i tak dalej. Trzeba zacząć wyjmować te praliny. W ogóle jestem z nich taka dumna, w sensie wyglądają super, tylko są trochę krzywe, ale wyglądają super. Trzeba jakby tak dodać powietrza z boku tym czymś i teraz jakby popukać, ale to nic nie działa. Może ona nie stężała jeszcze? O, to jest koszmar cukiernika. Może ja rozetnę to pudełko? Tak trochę... O nie, rozdzieliły się dwie warstwy! Nie! W moim tym się... O nie! O nie.
Może z każdej strony muszę to odkleić? No, przysięgam, że to po prostu nie chcę. Ani jedna, ani... Czemu tu te góry zostały? O, o! O, o. No powiem wam, że to wygląda koszmarnie. Ej, patrzyłam, że dodałam dobrą ilość, dodałam też wodę z kranu. Może rzeczywiście na przykład ja za długo czekałam, aż te galaretki się zrobią i one po prostu nie zdążyły się połączyć z tymi rzeczami, które są tu pod spodem. No, odklejaj się, please! O! Jakbym brała udział w jakimś konkursie cukierniczym, to już by mnie wywalili za to, że mi się dwie warstwy odkleiły od siebie. No, niestety, powiem szczerze, że to nie wygląda zbyt ładnie. To są takie jakby a la galaretki bardziej niż pralinki, ale jeszcze na kolejną mam szansę. Teraz biorę to. Co innego jest na instrukcji, a co innego jest na obrazku. Więc na instrukcji mamy, że po prostu trzeba to pokroić w tej miseczce i potem posypać pudrem i w teorii to stoi tutaj właśnie w tej miseczce, ale tutaj na opakowaniu mamy to ciasto pokrojone z cukrem pudrem na górze i też tak samo jest do krojenia, nie? Czyli można to wyjąć i tutaj pokroić, żeby było równo. Więc ja nie wiem, co ja mam zrobić, ale ja bym wolała to wyjąć, niż żeby to stało w tym opakowaniu. No nie wiem. Co ja mam zrobić? <laughs> Man, już nic nie wiem. Denerwuje mnie to. Dobra, na razie jedyne co wiem, to to, że na pewno muszę to przeciąć. Ustawiam tu i widzę linię. <clears throat> O. Łyżeczka jest trochę po skosie, więc to też się nie przycina na prosto, ale załóżmy, że to jest ok. Ej, dziwną ma konsystencję to. Trochę jak brownie ma konsystencję. Teraz ja muszę to posypać cukrem pudrem, bo to chyba jest cukier puder. Tak, cukier puder. Jakiś taki... Ale czy to wygląda ładniej? No właśnie nie wiem, nie do końca. Mi się przynajmniej mniej podoba. Teraz wezmę sobie taśmę klejącą i skleję to taśmą. Ale szczerze powiem wam, że nie podoba mi się to za bardzo w tym opakowaniu. To, co było tam na rysunku, lepiej moim zdaniem, ale z drugiej strony, jak już to dali i jest to jako element jakiś taki upiększający, to stwierdziłam, że już to zrobię. No od razu lepiej. A, teraz mamy jeszcze ozdobić tym i tymi rzeczami. Hej, żeby nie rozwalić. Uhu, dobra. I teraz tu będzie serduszko. Teraz te rzeczy są do ozdoby, jak widać. Tutaj mogę robić różne zdobienia. O, ej, patrzcie, paznokieć, jaki do tego dobry. Damn, w końcu. Woohoo! Po co komu szpatułka, jak macie takie szpony? Ja naprawdę dałam chyba trochę za mało, znaczy za dużo wody. To też nie za bardzo się żeluje. Ale oni to jakoś zrobili tak, że ona tutaj stoi. Może podłożę pod to truskawkę? Chociaż tak może nie najgorzej? Dobra, na razie to zostawię w ten sposób. Może to bym dała tu.
Jednak. A to bym dała tu. O, o. O, o. A! O, dobra. Na razie zostawmy to, poczekajmy. Nie, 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 nie. O, ten karmel w ogóle nie zastyga. To jest minus. O, dobra. Tą gwiazdkę jeszcze raz spróbuję połączyć. Nie wygląda to zbyt apetycznie. Zobaczmy jeszcze to. O, okej, okej. Ale się zestresowałam, bo aż mnie tak w brzuchu ściska, bo tak się stresowałam tym wszystkim, ale mamy skończone. To są miniaturowe, w zasadzie normalnego rozmiaru praliny. Może nie są do końca dokładne, ale za to mam nadzieję, że będą dobre. Ale jeszcze nie wiem, więc chyba to jest czas na próbę testu. Chyba zacznę sobie od może tej czekolady dziwnej z cukrem pudrem, bo jestem jej bardzo ciekawa, o co tu chodziło, dlaczego jest tam potrzebna woda i ta konsystencja jest taka ciekawa, że właśnie jest taka a la brownie. Dobra, szczerze, teraz jak wziąłam sobie malutki kawałeczek, to wygląda super, bo wygląda trochę właśnie jak brownie, że rzeczywiście brownie posypane cukrem pudrem. Więc zobaczmy. Ej, to rzeczywiście ma taką konsystencję, bo to jest właśnie taka trochę bardziej gumowata czekolada, w sensie, że nie jest to brownie, bo nie czuję się ciasta, ale jest właśnie takie coś a la brownie. Mega to jest fajne. Spróbuję sobie to jeszcze z tą pomarańczką. Ta pomarańczka rzeczywiście smakuje jak taka z cukierni. Jak są właśnie jakieś takie smaki pomarańczowe, to naprawdę jest po prostu taki, wiecie, profesjonalny pomarańczowy smak. I mimo tego, że nie lubię za bardzo pomarańczowych takich deserów, to dodało to tej czekoladzie naprawdę dużo. Teraz może spróbuję tego musu czekoladowo-pomarańczowego. Odetnę połowę, załóżmy. Dobra, no teraz już jest tak... Teraz już jest na moim stole. No niestety ta pralinka nie jest połączona ze sobą, ale sprawdźmy, jak będzie smakowała na jednej łyżce. Nie wiem, czy to przez to, że ma bardzo mocno wyczuwalny pomarańczowy smak, czy to przez to, że ten mus czekoladowy prawie w ogóle nie ma smaku. Więc spróbuję sobie samego tego musu, bo on wygląda spoko, ale smaku to on nie ma. Pewnie dlatego czułam tak bardzo mocno pomarańcze, bo po prostu sam ten czekoladowy mus nie ma smaku. Więc o dziwo rating tutaj jest tego, bym powiedziała, 2 na 5, a tego brownie takie 4 na 5. Spróbujmy może którejś czekoladki. Może tej, takiej najzwyklejszej i zobaczmy, jak smakuje ten karmel. Czekolada jest super. Czekolada jest w dechę. To rzeczywiście jest taka czekolada, jakbyście jedli czekoladkę, pralinkę. I fajnie, że tylko przy dodatku wody tak bardzo różni się konsystencja tej czekoladki od tego brownie. Ale ciekawi mnie bardzo to. W sensie nie mam pojęcia, co to jest, bo to niby miał być karmel, przecież ja sobie tak to wyobraziłam, ale nie wiem, co to jest. Może to jest jakiś sos waniliowy albo coś, bo on w ogóle nie ma smaku karmelu.
Może to jest jakiś budyń. Nie jestem fanką, nie wiem, jaki to ma smak. I teraz to, w czym pokładam bardzo dużą nadzieję, czyli truskawka z tym jakimś takim musem truskawkowo-śmietankowym, może. Więc znowu sobie odkroję tak połowę. Prawie jak polska flaga, ale bardziej różowa. I pachnie przepięknie mleczno-truskawkowo. Konsystencja musu, ale smak jest trochę... O, jak są takie kaszki dla dzieci truskawkowe, to ta jasna część ma dokładnie ten smak takiej truskawkowej kaszki dla dzieci. A na górze jest taka galaretka, ale bardzo luźna, taka a la dżem, marmolada, taka bardziej konsystencja, właśnie truskawkowa. I bym powiedziała, że chyba smakuje mi najbardziej. I jeszcze teraz zrobię sobie to dziwne połączenie właśnie tego sosu, co to nie wiem czym jest, i kawałek brownie. Trochę tego, trochę tego. Nie, to jest po prostu dziwne. Dwie najlepsze rzeczy to te i czekolada z tych pralinek, ale niestety sos wszystko psuje tutaj i tu psuje to, że ten mus czekoladowy nie ma smaku i czuję tylko pomarańcze. Ten zestaw był bardzo satysfakcjonujący, dużo robienia, dużo zabawy i jest dosyć smaczny, mógłby być lepszy, bo wszystko mogło być pyszne, bo często tak jest w tych zestawach, więc tutaj zdecydowanie jest więcej zabawy niż samego takiego smakowania, ale tak czy siak Wam polecam, jeżeli lubicie się tak bawić w takie drobne rzeczy. Więc pamiętajcie, że na tym kanale widzimy się w każdą środę, a na kanale Beauty widzimy się w każdy piątek. Dziękuję pięknie, do zobaczenia i pa pa!